Dzień dobry, namaste. Dzisiaj Wam pokażę, jak w domu zrobić najpopularniejszy napój w Polsce i w Indiach, i na całym świecie. To jest mango lassi. Robi się to bardzo łatwo. Potrzebna jest cała taka puszka z mango w syropie, kardamon mielony, tak tylko 1/4 łyżeczkę do herbaty i całe opakowanie jogurtu. Musicie zobaczyć, jeśli w puszce jest pisane, że tam jest dodawany już cukier, to nie musicie dodawać. A jak nie jest i zrobicie z świeżych mango, to musicie dodać z 2 łyżeczki cukru. I bierzemy teraz nasz mikser i już jest gotowe. Teraz będziemy serwowali. I dla dekoracji damy kruszone pistacja, nie solone. Dziękuję. Smacznego.